Do projektu trafiłam poprzez moje zainteresowanie się ogólnie funduszami unijnymi. No mało tego, zwiększenie jakby wiedzy na ten temat oraz pozyskanie umiejętności ewentualnie pisania wniosków o pozyskanie funduszy europejskich.
Nazywam się Wiesław Wójcik, pracuję w Lubelskiej Spółdzielni Socjalnej Koziołek. Do projektu trafiłem z, z, poprzez ogłoszenie na stronie Lubelskiego Ośrodka Samo, Samopomocy.
W internecie odnalazłam stronę Proaktywni pięćdziesiąt plus, na której wszelkie niezbędne informacje się znalazły, a przede wszystkim kontakt do losu. Po krótkiej rozmowie telefonicznej zdecydowałam, że jeżeli będzie taka możliwość, a więc zostanę pozytywnie, przejdę proces rekrutacji, to bardzo chętnie będę uczestniczyła w tym szkoleniu.
Do projektu Proaktywni pięćdziesiąt plus trafiłem, yy, można powiedzieć, prosto z ulicy, ponieważ bardzo często zaglądam do Lubelskiego Ośrodka Samopomocy przy ulicy Narutowicza, gdyż yy, jest to ośrodek, który oferuje bardzo dobre szkolenia yy, dla ludzi, no myślę, aktywnych jednak, bo szukających yy, być może doświadczenia, poszerzenia swoich umiejętności, czy nawet, jak się później okazuje, różnych kontaktów.
Ja z kolei dowiedziałam się z prasy. Mieszkam na Czechowie, u nas jest taka gazeta, nazywa się Moje Miasto. I właśnie tam było ogłoszenie, zadzwoniłam, uzyskałam informację, wypełniłam stosowne dokumenty, zawiozłam do losu i bardzo się cieszyłam, jak przyszła informacja, że zostałam mm, pozytywnie zrekrutowana.
Już od dłuższego czasu byłem zainteresowany takim szkoleniem. Niestety ten, nie mogłem znaleźć takiej oferty. W tym roku akurat y, L O S prowadzi projekt Proaktywni pięćdziesiąt plus, no i z racji tego, że w ubiegłym roku skończyłem akurat pięćdziesiąt lat, y, kwalifikuję się do, ten, do, do tego, ten, tego projektu.
W pierwszym etapie byłem zakwalifikowany na listę rezerwową, ale akurat ten, ucieszyłem się, kiedy poinformowano mnie, że tydzień przed rozpoczęciem ten szkolenia zostałem zakwalifikowany do głównej grupy.
Kilka lat temu brałam udział właśnie w takim szkoleniu na temat projektów unijnych, a ponieważ nie miałam okazji wykorzystać tego, no po prostu wiele się zmieniło i chciałam uaktualnić wiedzę trochę, no i zobaczyć jeszcze, co, co więcej te projekty mogą dawać. Jestem bardzo zadowolona.
Każdy, kto, kto czegoś szuka w życiu, no to myślę, że zawsze znajdzie dla siebie jakiś projekt, tym bardziej, że jestem zainteresowany sam pisaniem podobnych projektów w różnych działaniach, bo są takie możliwości. Dlatego też ucieszyłem się, że jestem już na tej liście zakwalifikowany, tym bardziej, że mniejszość stanowią tutaj w projekcie mężczyźni.
Już po pierwszych zajęciach zorientowałam się, że wszystkie osoby są zainteresowane, podobnie jak ja, pozyskaniem tej wiedzy ogólnie lub bardziej szczegółowo na temat funduszy europejskich, a ewentualnie zmianą dotychczasowego zawodu.
Taką sytuacją negocjacji jest na przykład y, sytuacja, y, kiedy staramy się o pracę, o nową pracę, prawda? Chciałabym teraz, żebyśmy wymieniły przykładowo warunki, które się wtedy negocjuje.
No, płaca na pewno.
Mhm, czyli y, tak, wynagrodzenie.
Wynagrodzenie.
Szkolenia były przeprowadzane przez wysokiej klasy szkoleniowców. Na pewno wiedza zdobyta tutaj na szkoleniu przyda nam się w ten, w przyszłości.
Zwróćcie uwagę, że to napędza ileś instytucji, taki projekt. Tworzone są miejsca pracy. Zawsze jest jakiś problem, który my chcemy rozwiązać. Najczęściej w ramach projektu rozwiązujemy parę problemów, czy kilka problemów. Będziemy się ich nauczyć, yy, będziemy się uczyć, starać się wydobyć te problemy. U przedsiębiorców, proszę Państwa, rozwiązujemy też problemy. Problemem jest na przykład niewystarczająca konkurencyjność przedsiębiorstwa albo niewystarczające zainwestowanie w sprzęt.
Przekazano nam wiedzę bardzo skondensowaną. Yy, czyli w sumie program spełnił nasze oczekiwania, ale czulibyśmy się może pewniej, wiedząc, że trwa trochę dłużej, że mm, tematy rozłożyły się na większą ilość godzin, ale zadowoleni jesteśmy. Naprawdę się nam to przydaje.
Więc ten projekt pięćdziesiąt plus akurat przypadł mi do gustu z tego tytułu, że jest ponad trzydzieści godzin zajęć z komputerem, y, które były prowadzone w sposób profesjonalny, y, z, jak tak powiem, od, y, od kuchni, udostępniając, że tak powiem, wiedzę komputerową. Bardzo mi się to podobało, że były zajęcia właśnie praktyczne.
A ja teraz tak, zapraszam Waszą grupę na zewnątrz, a y, Wy zostajecie na chwileczkę tu i ja zaraz do Was wrócę, więc możecie sobie uzupełnić imiona, jak tam jeszcze chwilkę, bo zaraz Wam powiem, co będziecie robić, dobrze?
Na aut idziemy. Zostajemy, no. My możemy sobie zapalić, prawda? No będzie cztery na cztery.
Kto chce być obserwatorem w Waszej grupie? Bo jest Was pięcioro, tak?
A co tak robi?
Chcesz być obserwatorem?
No to dobrze. To zostajesz.
To, za, to, to zapraszam Ciebie.
Trudno.
Również podobały nam się zajęcia pierwsze, z, takie warsztaty um, psychologiczne. Pani Małgosia była świetna. Doskonale współpracowało nam się z panem Pawłem Rowińskim y, na zajęciach komputerowych. Też bardzo duża wiedza, świetny sposób przekazywania. No, nawet niektórych rzeczy dowiedzieliśmy się, może niekoniecznie związanych y, z programem kursu, ale takie, które bardzo nam ułatwią i pracę zawodową, i samą przyjemność korzystania z komputera.
Natomiast jeżeli puścimy to przez notatnik, automatycznie te wszystkie elementy zostaną usunięte, bo notatnik jest nie, no, zbyt prostym.
Co do wykładowców, z jakimi przyszło nam się tutaj spotkać, no to mam jak najbardziej pozytywne zdanie, ponieważ prezentują bardzo wysoki poziom wiedzy teoretycznej popartej wieloletnią praktyką i to pozwala na przekazanie uczestnikom, takim jak my, tej wiedzy już z warsztatu, własnego warsztatu pracy. I myślę, że jest to wariant najbardziej korzystny dla uczestników szkolenia.
Koszty wykorzystania i utrzymania pomieszczeń biurowych jako pewne rodzaje wydatków, do których zmienne dane będą stanowiły inną grupę jakby danych pozyskiwanych z księgowości, będą stanowiły też inny rodzaj kosztów.
Także jesteśmy, myślę, że będę wyrazicielką większości osób uczestniczących w tym szkoleniu. Jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni, że Wykładowcami byli pan Klimczuk i pani Żurek. Tak jak wcześniej powiedziałam, prezentujący olbrzymią wiedzę, olbrzymie doświadczenie i mający niesamowite talenty przekazywania tych wiadomości.
Bardzo trafiona jest nazwa Proaktywni pięćdziesiąt plus, ponieważ tak się złożyło, że akurat po szkoleniu już y, zebrała się grupa aktywnych osób w Lublinie, żeby założyć stowarzyszenie. Y, jaką nazwę przyjmie? Być może ja bym nawet optował, że gdzieś wokół tej Proaktywni pięćdziesiąt plus, żeby to się kojarzyło. I widać od razu, że takie projekty, które są długofalowe, długotrwałe, nie ma na przykład jednego spotkania czy dwóch spotkań i wtedy się wszystko jakby zamyka, bo tutaj uaktywniają ludzi, ich pomysły. No, każdy człowiek jest kopalnią jakiejś wiedzy, każdy ma swoje doświadczenie i czas akurat w naszym tutaj przypadku gra tak pozytywną rolę, że ludzie się otwierają. Każdy ma swój jakby bogaty, bogaty bagaż doświadczeń. W końcu <clears throat> jesteśmy ludźmi, którzy i są czynni zawodowo, a osoby z mojego, że tak powiem, z moich obserwacji, osoby, które są aktywne, to po prostu szukają czegoś w życiu, no, chcą coś jeszcze osiągnąć, tak jak chociażby na przykład jest Uniwersytet Trzeciego Wieku. Tam są osoby po sześćdziesiątce, po siedemdziesiątce i chętnie się spotykają, bo to przedłuża życie.
No właśnie trzeciego grudnia odbyło się spotkanie grupy inicjatywnej ten stowarzyszenia. Następne spotkanie mamy zaplanowane po świętach. W międzyczasie właśnie będziemy pracować nad przygotowaniem statutu i określeniem celów stowarzyszenia.
Jesteśmy pełne podziwu, a jednocześnie bardzo zainteresowane i jeżeli będzie taka możliwość, to oczywiście bardzo chętnie weźmiemy udział, czy właśnie na zasadzie włączenia się.
Włączymy się. Mhm.
I czekamy z niecierpliwością bliższych informacji. Liczymy na nasze też zaangażowanie i uczestnictwo, prawda?
Tak jest.
I dzięki tej wiedzy, którą właśnie uzyskaliśmy, zdobyliśmy na tym szkoleniu, będziemy mogli tę teorię już włączyć w czyn.
Zdobyliśmy tak.
Właśnie zgodnie z tytułem projektu Proaktywni pięćdziesiąt plus aktywnie ten wykorzystujemy czas przeznaczony na odpoczynek.
Także dziękujemy bardzo losowi za to, że ta, spotkał nas taki los.
Zgadza się.